Bardzo możliwe jest to, że jeszcze tego lata FC Barcelona opuści Ousmane Dembele. Z tego powodu klub z Hiszpanii szuka wzmocnień w linii ataku. Zainteresowanym piłkarzem do powrotu do FC Barcelony jest Neymar, który naciska na transfer. Jaka jest szansa, że w nowym sezonie zobaczymy Neymara w koszulce Barcy? W dzisiejszym odcinku omówimy sobie ten możliwy transfer. Zapraszam. W ostatnim czasie zrobiło się głośno na temat powrotu Neymara do Barcelony. A to przez to, że FC Barcelona jest coraz bliżej pożegnania się z Ousmane Dembele, który chce odejść do PSG. W przypadku odejścia Dembele, Barcelona będzie musiała go kimś zastąpić. I w tym momencie do akcji wkracza Neymar, który chciałby powrócić do Barcelony i zdaniem Mundo Deportivo piłkarz został zaoferowany właśnie temu klubowi. Plotki te podsycił ojciec piłkarza, który na swego Instagrama wstawił zdjęcie z synem i jego agentem. Jak podaje dziennikarz Gerard Romero, Neymar tak bardzo chce trafić do FC Barcelony, że jest gotów obniżyć swoją pensję. Brazylijczyk miałby zostać wypożyczony, a taka opcja bardziej pasuje prezesowi Barcelonie, Joanie Laporcie. Jednak przeciwnikiem tego transferu jest większa część zarządu klubu oraz trener. W Barcelonie Neymara nie widzi Xavi Hernandez, a to przez to, że nie chce on zaburzać rodzinnej atmosfery w szatni. Nie chcąc mówić źle o Neymarze, uważają, że jest to zawodnik, którego prześladują pewne kontrowersje, które mogą wpłynąć na współistnienie drużyny, która jest teraz rodziną, tak jak chce tego Xavi. Neymar zmieściłby się w finansowym fair play tylko wtedy, gdyby doszło do jakiejś znaczącej sprzedaży oprócz transferu Dembele. Wynagrodzenie Brazylijczyka nie byłoby niższe niż 10 milionów euro netto, czyli dużo mniej niż obecnie zarabia w PSG. Ale na dziś i tak jest to kwota nieosiągalna przy obecnym budżecie płacowym klubu. Zatem transfer wydaje się praktycznie niemożliwy. Bardziej prawdopodobne jest to, że Neymar trafi do MLS, Arabii lub Premier League.